Na pierwszym w tym roku koncercie odbywającym się w ramach Pałacowych Spotkań z Muzyką w sali balowej Pałacu w Jabłonnie zabrzmiał instrument, którego tam jeszcze nie słyszano. Za klawiaturą klawesynu zasiadły dwie wirtuozki, profesor Bogumiła Gizbert-Studnicka i jej uczennica Paulina Tkaczyk.
Dzisiaj wykonamy nasz program, czyli właśnie Karola Filipa Emanuela Bacha, Bindera, Beethovena i Mozarta na klawesynie siedemnastowiecznym według Rickersa. To znaczy to był taki bardzo znany w tamtych czasach budowniczy klawesynów i to jest kopia z tysiąc sześćset dwunastego roku,
Barokowy flet traverso, na którym grała Paulina Tkaczyk, to również instrument z bogatą przeszłością.
Jest to kopia fletu traverso z tysiąc siedemset pięćdziesiątego drugiego roku według Johanna Joachima Quantza. Jest to instrument wykonany prawie w całości z drewna, posiada jedynie fragmentaryczne elementy, które, ym, są imitacją kości słoniowej oraz jedną, y, jedyną metalową klapkę. Y, oczywiście dźwięk tego instrumentu znacznie różni się od dźwięku fletów współczesnych.
Niedzielny koncert został zatytułowany Muzyczne perły dawnej Europy – Mistrzowie przedklasyczni i klasyczni, a jego głównymi bohaterami byli dwaj mało znani szerszej publiczności kompozytorzy, Carl Philipp Emanuel Bach i Christlieb Sigmund Binder. Ten pierwszy to syn słynnego Jana Sebastiana.
któremu zawdzięczamy bardzo dużo, jako że on wydał pierwsze dzieła Jana Sebastiana, swojego ojca, i dzięki temu świat w miarę szybko ujrzał tego geniusza.
Bach syn oczywiście również komponował. Na niedzielnym koncercie można było posłuchać jego ronda c-moll. Z repertuaru drugiego z zapomnianych mistrzów, czyli Bindera, pochodziła natomiast sonata G-dur numer jeden.
Jest to kompozytor właściwie w ogóle nieznany. E, Wiadomości o jego życiu i takiej działalności artystycznej jest również bardzo niewiele. Tak naprawdę, e, jedyne, co możemy powiedzieć, to to, że był artystą, e, dynamicznym, łączącym w swojej twórczości wiele kierunków i stylów.
Sięgał z jednej strony jeszcze do korzeni barokowych, z drugiej strony już prezentował w swojej twórczości elementy muzyki galant, elementy stylu klasycznego.
Zgodnie z tradycją pałacowym spotkaniom z muzyką towarzyszyła wystawa. Tym razem w pałacowej oranżerii zaprezentowano pracę Andrzeja Bzdęgi z zawodu i wykształcenia architekta.
Z potrzeby serca rysuję, maluję, bo no, zawód e, nasz jest troszeczkę, od, zaczyna odbiegać od tego rzemiosła takiego prawdziwego, artystycznego, bo jest komputer, bo są aparaty cyfrowe. W związku z tym sztuka rysowania, malowania u architektów zaczyna powoli zanikać.
Na wystawie można było zobaczyć około sześćdziesięciu obrazów i rysunków powstałych w okresie ostatnich trzydziestu pięciu lat. Wśród nadmorskich, leśnych i miejskich pejzaży na szczególną uwagę zasługują prace inspirowane Afryką Północną, a konkretnie Algierią, w której autor spędził kilkanaście lat.
Tam głównym elementem to jest słońce i cień. Kiedyś profesor Konrad Kuczyński właśnie powiedział mi, że, bo był w Algierii i mówi, że jego ciągnie właśnie ten efekt słońca i cienia tam do tego kraju. Także, a poza tym to są, to jest inna kultura zupełnie. Kultura, do którą trzeba, do której trzeba się przyzwyczaić, poznać.
Do kulturalnej działalności pałacu w Jabłonnie przyzwyczajać się już nie trzeba. Następne pałacowe spotkania z muzyką odbędą się szesnastego lutego. W koncercie karnawałowym wystąpi sopranistka Grażyna Mądroch.